Na dole.
Udało wam się wejść do pierwszej dziesiątki.
Let's go. Let's go, let's go.
Nadal się w okolicy.
Okej. Dobra, mamy to. Gdzie ten link? Tak, Mac. Mikrocypek, dziękuję za obserwację na TikToku. A im na myszce? Jaki link? Siema Wiśnia. Tak, Mac, jaki link? Do YouTube'a? Tu masz. Tu masz 2.8 KDA? Nie, nie mam 2.8 KDA. Tomek o. Nie ma tu nikogo? Czysto. Serio? Czysto? No way. No way. No way.
Tracicie teren, ruchy!
Ty, bez kitu. Nikogo tu nie ma. Niemożliwe. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to, widzowie. To jest nierealne, że tu nikt nie poleciał. Ja tu robię loadout. I walimy się zaraz. Ok? Jest time na myszce? Jest. Tylko że jest Benable. Chociaż jeszcze nie wiadomo. Czekamy na razie na rozwój sytuacji, wiesz? Czekamy na rozwój sytuacji. 500 golda mam, co? To jest możliwe. Możliwe, że 500 nie ma pieniędzy w ogóle? Kam za ducha. Okej, robimy to, wchodzę w to. Wchodzę w to. Wchodzę w to. Kam za ducha? Jakie masz? A nie wiem nawet. 4? 5? 8? To ma znaczenie? Jakie KDA? Nie gra KDA, wariacie, w tej grze. Wszedłem na chwilę, bo zobaczyłem, że byłeś w lobby ze mną. Ale przegrałem 1-1 na końcu. Usłyszałem na streamie, że wrzucisz link, bo za szybko zginąłeś. Ale może źle usłyszałem, bo robię kanapki. Tak. Tak. Mam bardzo dużo pytań do ciebie.
Po co ci 5 samoresów? I czemu kampisz całą grę na snajperce? Czemu za każdym razem jak siedzisz na dachu, to zaminowujesz sobie całą planszę? Czemu tak grasz? O co chodzi z tobą? Ty tak zawsze grasz? Ja nie kumam tego. Czemu tak robisz? Mogłeś wygrać, ale po prostu... No... Ja cały mecz powtarzałem, że jesteś idiotą. Maski nie miałeś. Kampili... Całą grę kampiliście. Na pod koniec gry wszyscy kampili. Idę lubić kupić loadout. Czasem przydają się selfie, jak ktoś gra na końcu. To raz. Dwa, że mam miny. No mam. Aha. Nie wiem. To była dziwna gra.
Nadciąga zrzut uzbrojenia.
Nie no, przecież... Jak będziesz oglądał nawet na YouTubie, to co ja cały czas powtarzałem. I ja cały czas powtarzałem, że nie wygrasz tamtej gry. To nie będę teraz kłamał, że tak nie było. Misiek.
Zbliża się sojuszniczy zrzut uzbrojenia.
Ale tu nie... Stary, to nie chodzi o ten. To nie chodzi o wyzywanie czy coś, to jest moja prosta opinia, no to jest moje zdanie, no stary, no nie wiem.
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona.
To jest moje zdanie. To nie jest zdanie innych, tylko moje, no po prostu to... Nie wiem, gdzie on jest. Gdzie on jest? Na dachu. Standard.
Szara strefa zajęta, okolica bezpieczna.
Ja go nie trafię. Nie trafię go. Dzięki bardzo. Nie, nie będę go nawet... Ja mi się nawet nie chcę tam wchodzić. Mi się nawet nie chce go ganiać. Nie chce mi się. Po prostu mi się nie chce. Jak mi odpowiadasz, to ja nie w temacie. Niech Bóg tobie w dzieciach wynagrodzi za twoją dobroć. Dużo odpalonych lata na Warzone? Nie, ale dużo kamperów jest, wiesz? Sorry, że tak nie odpowiadam, ale rozmawiam z tym, z... Nie chce mi się tam wchodzić, tam na miny wchodzić, nie chce mi się gierki nowej zaczynać, wiesz? Dostał na dziurę. Drugi raz zaraz zostanie na dziurę, jak się wychyli. Wiesz co chodzi?
Zbliża się chmura gazu.
Ja widzę, że ten... Jaki ty masz IQ w takim razie, jaka to jest opinia? O Boże, kochany. Ja pierdolę, tu już nic nie można powiedzieć o drugiej osobie? Przecież jest coś takiego jak wolność słowa. A jak ktoś powie, że ja jestem debilem, to co, ja mam się obrazić i się popłakać i zdać bana, czy co? Bo nie rozumiem. To jest moja opinia, no ja pierdolę. Gdybyś nie siedział, nie kampił i nie grał na snajperce całą grę i na każdym dachu siedział, kampił i zaminowany.
Mam cię. To bym powiedział, że jesteś, naprawdę jesteś dobry. Nie kampisz, grasz fajnie, dojeżdżasz. Nie siedzisz na jednym budynku 15 minut. Ty nie grasz tak jak ja, ty nie grasz tak jak ja. Ty jakbyś grał, to ty byś siedział tutaj. Oczywiście zaminowane byłoby tu, zaminowane byłoby tu, tu oczywiście byłaby mina. Jeszcze ewentualnie tutaj minkę byś sobie wstawił. I byś tutaj siedział na snajperce, ewentualnie jeszcze tarczę byś tutaj dał. I siedziałbyś i tak ograł, nie? Tak o, tak grałeś. Ty tak grałeś, ja oglądałem twój cały mecz. Ja nie mówię, że grasz źle. Grasz dobrze, tylko jesteś idiotą, no po prostu. No to jest moje zdanie, no czy to jest obraza? No nie. No nie. Chyba umarłem, nie? Ja umarłem, bo gadam za dużo.
To nie szkolenie, tylko gułag.
Co to jest za snajpa? XRK.
Trzeba walczyć, by zasłużyć sobie na powrót.
XRK Stalker to jest XRK Stalker, to jest snajperka. No, wpiszesz wykrzyknik bronie, to masz na komendę i masz zdjęcia zrobione dwóch snajperek XRK. Ja gram tą bez kolby, wiesz? Ja gram tą bez kolby. No. Stary, ja mogę ci pokazać woda. Możemy obejrzeć, jak grałeś. I przyznasz mi rację, że grałeś jak idiota. No po prostu, to jest moje zdanie. Więcej się nie obraziłem. Powiedziałem tylko, że grasz jak idiota. Czy to jest obraza? No nie wiem. Czy to jest obraza? Bez dźwięku go zabiłem. Nawet dźwięk miałem wyłączony z gry. XD. Ale to jesteś takim typem człowieka, ja rozumiem, ja cię rozumiem, stary, bo ja mam takiego moderatora, Mario95 TV, jemu też nie można nic złego powiedzieć wprost, bo on albo się obraża, albo banuje, albo wychodzi z gry. To jest normalne, nie? Ja cię rozumiem. Tylko mówię, gdybyś nie kampił 15 minut tutaj, potem 15 minut tutaj, potem 20 minut tutaj, to byłoby git, naprawdę byłoby git.
Zbliża się chmura gazu, bezpieczna strefa przeniesiona.
Ja wolę umrzeć dojeżdżając gościa, jak siedzieć i kampić. Wiesz co chodzi? Ja wolę umrzeć dojeżdżając, jak siedzieć i kampić. Grałem taktycznie pod wina. Aha. To niezła taktyka. To niezła taktyka. Pod wina. Idziemy go zabić tam. Taktyczne kampienie, ale 80% ludzi gra tak jak ty. Nie wiem.
Nie wiem. Każdy tak gra, no ja się przyzwyczaiłem do tego. To jest solo, to jest normalne. Są nawet jeszcze gorsi od ciebie.
Zbliża się do was.
Wejdź sobie w YouTube'a, jest jeden materiał wrzucony, jak gościu w ogóle jeszcze gorzej grał od ciebie. Gościu tak o całą grę chodził. Tak ograł. Tak ograł, patrz, całą grę tak ograł. Widzisz? I ja taką gierkę oglądałem i mówię, no nie wierzę po prostu. I on jeszcze mnie potem zabił, nie? On jeszcze mnie później zabił, ten gościu. Wiesz co chodzi? Także no są jeszcze lepsze asy od ciebie. Ile masz winów w takim razie? Ja mam ponad 200. I win rate ponad 20%, ale grasz na padzie, tak? Grasz na padzie, tak? Nie grasz na myszce. Aha. Idiota? Nie! Nie miałem na myśli... To jest stwierdzenie słowo idioty? Dla mnie... Niemożliwe. Serio to jest stwierdzenie słowo idioty? Niemożliwe. Grasz na myszce? Wow. Serio? Nie będę tego brał. Serio grasz? Nie wiem. Mi się wydawało, że to jest pad. Wszystko ci kleiło strasznie, wiesz? Zaraz zobaczę. Serio? Tak Google mówi, że idiota to jest człowiek głęboko upośledzony umysłowo? Niemożliwe. Człowiek upośledzony to jest człowiek upośledzony, a idiota to jest idiota. Wiesz co chodzi? Ale masz... Ja pierdolę, ty masz 4 KDA i kampisz? O, No ja musimy zagrać razem duo i na dojazdy grać. Ja zobaczę, ile ty KDA zrobisz, jakie ty robisz kile. Bo można mieć KDA na różne sposoby. Możesz mieć KDA kampiąc, tak jak ty to robisz, albo mieć KDA na dojazdy. Ja mam KDA na dojazdy, ty masz KDA kampiąc, czyli po prostu ty grasz. No tak, ale wiesz, siedzieć ze snajperką cały mecz i kampić, no to wiesz, to jest różnica, nie? Ja też mogę wziąć snajperkę. Płat jest, tu jest ktoś jest? Ta. Tam ktoś jest, widziałem kłada na mapie, że tam podjechał.
Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
A, to jest różnica. Ale no dobra, no nie wiem, jak się obraziłem, to przepraszam, no. To była po prostu moja opinia. To była po prostu moja opinia. Nie ma tu nikogo?
Masakra. I to właśnie mnie denerwuje w solo to, że tu wszyscy kampią. Ja tu stary patrzę, mogę być AFK teraz, patrz. Będę AFK 5 minut i mnie nikt nie zabije, nie? Będę grał jedną ręką. Denerwuje właśnie mnie to na solo, że ludzie po prostu kampią, no. I ty siedząc tam, grając na snajperce, mógłbyś mieć farta i mógłbyś mnie zabić na raz.
Nadlatuje chmura gazu.
Mogłoby tak być. Mogłoby tak być. Mogłoby tak być. Mogłoby tak być. Ale ja bym ci to samo powiedział na ulicy, jakbym cię spotkał. Że jesteś po prostu, no idiota, no nie wiem. Dalej tam jest, siedzi kampi. Kurde, muszę tam iść. Auto wezmę może, ale nie będziemy go dojeżdżać. Co? Gość idzie. Zabijemy go? Tak. Si. Nie miałeś głagu dla mnie? A moskita? Moskit na górze jest. Uważaj, uważaj, uważaj. Jestem człowiekiem szczerym, ja nikogo nie udaję w internecie, właśnie tym się różnię od co niektórych. Ale jeszcze raz powtarzam, czy słowo idiota jest obraźliwe? No po prostu to jest, nie wiem, ja tak po prostu powiedziałem, no. Gdzie ten moskit jest? Czemu ja tego moskita nie widzę? Już znikł, okej. Jest, dalej on tam jest, dalej on tam jest. Shit. Komplement jest? Nie trafię go, nie? Nie, on będzie tam całą grę siedział. I widzisz, to jest taki typ gracza, że on, ja wiem, że on będzie tam siedział całą grę, nie? Całą grę. Tam co on będzie całą grę siedział? Jeżeli tam będzie strefa? Patrz. Strefki nie ma, byczku. Musisz chyba stamtąd iść, co?
Zbliża się gaz.
Wow.
Oznaczamy nową bezpieczną strefę.
Holy shit. Tam jeszcze jeden jest. Ja mam tarapaty, tylko nie wiem skąd dostaję. Mam tarapaty lekkie.
Musimy iść do strefy, widzowie.
Zrzut uzbrojenia zaraz będzie.
Musimy iść do strefy. Wiesz co chodzi? Nie wiem. Gdzieś tu ktoś jest przede mną, ale nie wiem gdzie. Nie wiem. Co? Nie wiem, gdzie on jest, serio. Czemu na plecy? Zabił go ktoś. What?
Zbliża się gaz.
Co? Tu ktoś jest na sklepie. Tam jest. Nasz kolega. Aha, on kampi, tam będzie kampił na sklepie teraz. Okej, rozumiem. Understand, understand. Nie mogę go trafić. Nie zabiję go na strzała. Nie zabiję go na strzała. Wow, tu co się dzieje? UAV mogę kupić? Przede mną jest gościu. Aha. Aha, jeszcze plecy dostaję. Niesamowita sytuacja. Wow. Ile tu osób jest? Holy fuck.
BSP ma mało paliwa. Wraca do bazy.
Nie mam maski.
Zbliża się chmura gazu do nowej bezpiecznej strefy.
Shit.
Wkrótce rozpocznie się ucieczka z więzienia.
Gdzie on jest? Na górze? Na dole.
Udało wam się wejść do pierwszej dziesiątki.
Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Nadlatuje chmura gazu.
Nie mam maski. Fuck. Maski nie mam.
Trwa ucieczka z więzienia. Patrzcie w górę.
Teraz.
Wróg pojawił się w okolicy.
Okej. Okay. S.
Miałem ammo.
Jeszcze tylko czwórka. Dokończcie robotę. Zbliża się chmura gazu. Wyznaczamy nową bezpieczną strefę.
Shit. Dobra, mamy to. Że miał maskę czy coś.
Zbliża się chmura gazu.
Wow. Okej. Dalej. Gdzie on idzie?
Zbliża się chmura gazu. Nowa bezpieczna strefa namierzona. Zbliża się gaz.
Co to było? Kurde, nie udało mi się.
Pozostało tylko 5. Było blisko. Mocno oberwaliśmy. Przegrupować się i wracać do walki.
Nie udało się.
Do wszystkich drużyn, ekstrakcja w drodze. Przypnijcie się i czekajcie. Zaraz was porwie. Nieźle.
Szkoda widzowie, ale tak była gierka fajna. Nie widziałem go, kurde, w ogóle. Mogłem to wygrać?
No, no, no. Bohaterowie powrócili.
Skąd on wiedział, gdzie ja jestem w ogóle?
Napawacie nas dumą. Czas na ocenę. Udało ci się przejść przez to gówno.
3655 damage'a, 10 killi.
Dobra robota.
Fajnie, widzowie, możecie suba zostawić na YouTubie.
To nie czas na relaks, wracamy do pracy.
Będę bardzo wdzięczny. Let's go. Blisko było, żeby wygrać.